Siema, witam was w nowym, ale krótkim odcinku. To jest najciekawsza rzecz, co ja zrobiłem teraz. Znaczy nie najciekawsza, tylko pragnąłem tego. To jest tak nietypowo, że o, Fortnite. No, trochę się tego wkręciłem. <laughs> Właśnie to. Cicho. Nie, nie kupuję całego. Jestem biedakiem. Nie kupię tego całego. Kupuję to. Mati, to jest potwierdzenie, że to ja to kupiłem. Wcześniej to kupiłem w Aldolce, bo nie wydam sobie prawie stówy. Wydałem tylko 40, 36 zł. Jestem walnięty, wiem. I tu są potwierdzenia, że to kupuję. Właśnie tu jest tego potwierdzenie. Jest. Mój cel w życiu został spełniony. Nie wiem dlaczego tego. Nie wiem. Anuluj zakupy. Co? Weź, nie. Potwierdzenie. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra, nie, nie. Ja też świecę oświeceniem, nie przeklinam. Bo jeszcze myślałem, że to będzie w normalnym karnecie muzycznym Hatsune Miku zwykła, a to okazało się nie. Jest, mogę zrobić odcinek, jak gram. To no, tylko to tyle. Dobra, na razie. Pa.